Siemano. Dzisiaj wam pokażę już pierwsze nasiona. Mamy takie cebulę Bajkal, siedmiolatkę. To jest cebula na szczypior. Ona nie tworzy główek, tylko takie szczypiorki wypuszcza i nie wiem. Pisze, że jest mrozoodporna. Kupiłem ją w Stokrotce. Kupiłem też rzeżuchę do testu. Taka rzeżucha ze Stokrotki też. Ale też jest taka rzeżucha z Carrefoura. Także ona póki co ładnie rośnie, zaraz wam ją pokażę. To jest już dynia. I kupiłem wczoraj w Action. Nie wiem. Nie wiem, co to sałata jaka jest. Lollo Rosso. To jest chyba jakaś odmiana. Nie wiem, czy będę pobierał z niej nasiona, żeby jak zacznie kwitnąć. Ale ona nie pisze po polsku. Że to nie jest chyba polska odmiana. Nie wiem, ale wyglądało ładnie, więc ją wziąłem. Były też inne pomidory, ale nie. <clears throat> Ale i jeszcze taka jedna uwaga. Czy będę chciał mieć w tym roku pomidory karłowe? Raczej tak, bo trochę mnie zachwyciły te pomidory karłowe i ogólnie będę robił też rozsady i ogólnie nie rozsady. Bo jak będą rozsady, to też będę robił pomidory, paprykę, ogórki, dynie i arbuzy, ale nie wiem, jak będzie z arbuzami, bo ogólnie nie mamy żadnego sprzedawcy z arbuzem Carolina Cross. Mamy jedynie dynię z odmiany kolekcjonarskie. Mamy i on sprzedaje i ja ją będę kupował. Tę dynię i pokażę wam ten. To normalnie dynia Atlantic Gigant. Ten gościu jest z Polski. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale on sprzedaje nasiona dyni Atlantic Gigant. No i wam pokażę. Kupiłem parę tych nasionek. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I póki co z arbuzem Carolina Cross to jeszcze nie wiadomo. Ale wiadomo jest, że będzie arbuz Jubilee. Choć mam taki plan, żeby gdzieś zdobyć tego arbuza Carolina Cross, ale nie wiem, czy to się powiedzie dobrze. To jest kiwano, ogórek afrykański. Tumusis metufilusus. Nie wiem, nie umiem tego wyczytać. No i to jest do koktajli. Można go dodawać. Ja bym chciał go spróbować na surowo. W tamtym roku rósł, ładnie rosła ta roślinka, tylko że koper urósł na 2 metry i zagłuszył, bo ten koper był większy ode mnie.
Ja mam 1,70 m, a ten koper był większy ode mnie. No niestety, ja za dużo w tamtym roku nawoziłem i takie to giganty porosły. No ale rosło kiwano obok niego, no ale zagłuszało. Więc wykopałem i posadziłem w innym miejscu. Też ładnie rósł. Ale przyszło tornado, bo to było jakieś tam tornado, połamało drzewa. Ludziom pozrywało tunely, potem wieczorem przyszła nawałnica. Tak. Wieczorem przyszła nawałnica i taki też mocny wiatr. I po prostu pod domem było 2 metry wody i 20 centymetrów namuły. Ja szłem zamknąć kury, bo one były otwarte. Całe podwórko pływało. Normalnie wiadra, wszystko. Idę do kur, kury w kurniku siedzą, do kurniku też wody się trochę nalało. Trzeba było jakoś tym wypompowywać to jakoś. Wybieraliśmy tę wodę z kurnika. Była tragedia wtedy. I też pryskanie pomidorów, bo wilgotność to było hardkorowe i naprawdę mocne, ale kiwano nie przeżyło. Tak samo moje selery z rozsady nie przeżyły. Ja selerów na rozsadę nie robię, ale no tu dosyć długo wschodziły i mi się nie chce ogólnie tak dużo rozsady robić. Zobaczymy, jak będzie jeszcze. Co jeszcze da się dokupi. Tu mamy kolejną dynię. Ozdobna Crown of Thorns. I tutaj jest zaklejone, ponieważ była dziura, bo to jest bardzo stare. Ja to może trzymam już 2 lata. No. Jeszcze nie jest po terminie, ale ja to nasiono trzymam już ze 2 lata. No i to kosztowało złoty 30. Złoty 30 kosztowało. No i taką wziąłem, bo ładnie wygląda. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Teraz pomidor odmiany Janko. Ja go będę miał pierwszy raz, ponieważ mi go polecali. No i też tam oglądałem na jednym kanale, tam widziałem, że to jest bardzo dużo owoców, dlatego mi się on spodobał i go wziąłem. Janko mieszaniec F1 gruntowy. I super, że jest gruntowy, bo akurat ja będę siał do gruntu. Ja się nie wysiewał do gruntu, to się rozsada i do gruntu, nie?
No i tu mamy wszystko, jak to się wysiewa. O, też, a to jest chyba, jaka, jak to jest? Od firmy Plantico. Ja chyba z tej firmy też miałem tę odmianę Blankę marchewkę. Ona bardzo duża porosła, pokazywałem wam. I w tym roku też będę chciał ją wysiać. No i zobaczymy, jak to będzie, jeszcze nie wiadomo. W tamtym roku, jeszcze pod koniec sezonu, zobaczyłem, że jest, to jest w mrówce było, dynia makaronowa warszawska. Ja ją wziąłem. Ładny ma taki kolor żółty za 5 zł. Tylko czy z niej da się zrobić makaron? Nie wiem, czy da się zrobić z niej makaron, ale może się uda zrobić makaron. Dobra. I teraz ogórek Gergana. Ja w tamtym roku miałem inne podłużne ogórki, ale mi nie urosły podłużne, tylko takie zwykłe. Ale były bardzo, bardzo wcześnie. Wraz z białymi ogórkami, bo w tamtym roku też mieliśmy białe ogórki, tylko że bardzo szybko się skończyły, bo bardzo fajnie smakowały. Tylko jak są takie malutkie, to są gorzkie. A później, jak już takie większe się zrobią, takie już naprawdę duże, no to naprawdę smakowite. I to bardzo fajne robi wrażenie. No i kupiłem takiego podłużnego. W tamtym roku kupiłem podłużne ogórki, miałem. Nie wiem, czy je nagrywałem, ale raczej nie. Nie pamiętam, będę musiał sprawdzić. Ale raczej chyba nie było ogórków. Ale miałem takie ze 3 nasionka i one z trójkę urosły. Nie urósł mi tylko ogórek melonowy, ale jego też tak samo posieję do gruntu. Ten tak samo będzie siany do gruntu. Nie wiem, czy rozsadę na niego będę robił, no chyba że dwa wsadzę do ziemi, żeby urosły. Ale to zazwyczaj one mi urosły w domu, zaczęły kwitnąć, wypuszczać ten i w domu już był, bo to ja je gdzieś w marcu siałem i one tak ładnie urosły, że im postanowiłem polać gnojówki. To był właśnie błąd. Bo została mi gnojówka z żywokostu. I postanowiłem, że im poleję. No i to był ogólnie błąd, bo bardzo ładnie wystartował, zaczął kwitnąć i pierwszego ogórka, jakiego zebraliśmy, to był w domu zbiór. Bo on w domu zaczął kwitnąć i rosnąć. Później to już do gruntu go przesadziłem w czerwcu, ale bardzo późno sadziłem ogórki i pomidory. Naprawdę, z brak czasu i zimnoty. Bo wiosna w 2025, no to naprawdę była zimna. No i to raczej tyle. Póki co jest tylko o tyle nasion mamy. O. No, na razie się zobaczy. Może jeszcze będziemy dokupywać. O.
Jeszcze przyjdą nasiona z Premium Seeds. No i zobaczymy, bo tam zamówiłem i paprykę, i różne ten. I będziemy mieli jeszcze dynię Lunga di Napoli. Podobno rośnie gigantyczna. Zobaczymy. Na pewno będzie ciekawie.